Hej, witajcie, tu Rito, wybaczcie, ale jestem trochę dzisiaj chory i nie czuję się najlepiej, przez co mój głos będzie brzmieć nie tak jak zawsze. Dziś zaczynamy z najnowszą aktualizacją do C S G O. Po paru miesiącach wyłączenia jej z puli oficjalnych map, powraca, póki co na rezerwy, ale to w jakim stylu. Prócz zmian estetycznych doszło między innymi do rozszerzenia banana, prawie całkowitego zmianu respa terrorystów, otworzenia A-site'a. Mapa moim zdaniem prezentuje się świetnie. Myślę, że zmiany definitywnie wpłyną pozytywnie na to, po której stronie kto będzie miał w końcu przewagę. Tak jak nie darzyłem sentymentem poprzedniej wersji Inferno, tak ta wypada naprawdę świetnie. Prócz tego zostały wprowadzone komendy, które pozwalają na automatyczne bhopowanie, oczywiście na serwerach z włączonym cheatem. Mapa póki co dostępna jest tylko w wersji beta. Następnym newsem są oficjalne wyniki grupy B na Mistrzostwach Świata w LoLa i już nam znane rozlosowania meczy w ćwierćfinałach. Jako fan Cloud nine jestem bardzo dumny, chcę was poinformować, iż udało się jako jedynej drużynie z Ameryki wyjść z grupy. Mimo tego, że wygrali trzy mecze, to tyle wystarczyło, by zająć drugie miejsce w grupie B. Pierwsze miejsce zajmuje oczywiście każdemu dobrze znane dwukrotni mistrzowie sezonu trzeciego i piątego S K Telecom One. W ćwierćfinałach dojdzie do bardzo interesujących potyczek, a pierwszą z nich będzie walka między Samsung Galaxy kontra Cloud nine. Oczywiście faworytami tego meczu jest koreański Samsung, natomiast kto wie, może Ameryka awansuje do półfinałów. Następne starcie należy do S K T i Royal Never Give Up. Mimo tego, że większość osób faworyzuje tu Koreańczyków, to myślę, że chiński botlane, jak i zarówno mid mogą zaskoczyć. Następnego dnia zawalczy R O X Tigers z Edward Gaming. Osobiście myślę, że jest to tak naprawdę przedwczesny finał. Według ekspertów to R O X najprawdopodobniej okaże się zwycięskie. Drużynami zamykającymi ćwierćfinały jest H dwa K kontra Albus Nox Luna. Mimo tego, że Albusi pokazali, że ich botlane ma klasę, to osobiście uważam, że jest nawet nieporównywalny do synergii Wandera z Forgivenem. Myślę, że H dwa K wygra nawet trzy do zera.
Givens open to fire away on Caitlyn.
Pawn's still fighting.
They have the targets they need in their eyes. Pawn doing damage with the stars as he calls for Pawn, and Forgiven's coming up huge.
Oh! Forget it! Forget it!
Those are two kills from Pawn. He's gonna push Mako back.
Oh! That was monstrous.
<laughs> He jumped up. He spawns into it. Forgiven's the last one left. Mako's there to do what he can, but it's so mismatched, it probably won't be it. Forgiven alive. The triple kill for Forgiven, and it looks like H two K will seal the deal. Your first seed from Group C going to the quarterfinals.
How's that for your legacy? Ends the game, the first seed.
Nie zapomnij dołączyć do najnowszej facebookowej grupy i zostawić oceny pod tym filmem. To tyle newsów na dzisiaj, do zobaczenia, cześć!